Witam serdecznie, Brzydka szesnastka Challenge w wykonaniu Meebro, czyli moim. Jeszcze raz dzięki za nominację kellzy. Udało ci się wskrzesić mój kanał na chwilę, przynajmniej na ten jeden film. Siedzę sobie w domu i kręcę bączki na krześle, a jak mi się nie chce, to se śpię. A jak mi się nie chce, to gram se na tym nowym P S P. I w sumie jest nieźle, chillera i utopia, gdy jestem na kwarantannie. Wyjebane w piątek leżę se codziennie w wannie, jest fajnie. Chociaż nie chodzę po mieście, a jak już wychodzę, to ubieram se maseczkę. Minecraft, Discord i ziomeczki na głosowym, robie dom, nie zamek, bo pierdolę te korony, czasem Netflix party, jakiś serial odpalony, a mimo wszystko zmęczony jak ten koń z Valloney. Nie pytają mnie o imię, kiedy piszę tracka. Na YouTubie jestem Meebro, a dla ziomków jestem Adam. Sprawdź koniecznie opis, tam jest zbiórka, się pomaga, a jak wpłacisz dziesięć złotych, to zakręcę ci wieśmaka. No i oczywiście na koniec nominacje. Pierwsza nominacja leci do Kuby Waletko, A K A C E O of Psycho Studio. Liczę, że będzie coś o dronach. Druga nominacja to Dave z Ameryki, może zrobić jakiś track o śmiesznych nazwach raperów. Trzecia nominacja to Antykonfident, to chyba wiadomo, czego się spodziewać. Czwarta nominacja Rafał Fornalik, ty już jesteś znany z robienia rymów, choćby nawet na temat sali gimnastycznej w swojej szkole, także popisz się tutaj swoimi zdolnościami. Piąta nominacja Paweł Zmitrowicz z Blaze House. I ostatnia nominacja, ale równie ważna tak jak pozostałe, streamer Nitek. Mam nadzieję, że też weźmiesz udział. Powodzenia życzę wszystkim i na razie.